Jestem z Krakowa.
Liszki.
Budzyń koło Liszek.
Kryspinów koło Liszek.
Andrychów.
Z Augustowa.
My jesteśmy z Augustowa.
Ja z Klucz. Ja jestem z Rudy Śląskiej.
Dąbrowa Górnicza.
Chorzów.
Z Wielopole Skrzyńskie.
Region Dębica.
Tak samo Dębica.
Też region Dębica.
Sandomierz. Cała grupa.
Sandomierz.
Sandomierz.
Sandomierz, witamy. Sandomierz.
Sandomierz.
Ostrowiec Świętokrzyski.
Z Nowego Sącza.
Regionalni jesteśmy tutaj.
Lokalni.
Tarnów, Tarnów, witamy.
Bo w sumie to nie wiem, czy możemy ci powiedzieć.
<laughs> No my jesteśmy ogólnie z Warszawy.
Ja ogólnie jestem z Gdańska, nie? Ale mieszkam, też ci nie powiem, w Sztokholmie.
Są ze Słoweńska.
Piwniczna.
Ze Słowacji.
Ze Słowacji.
Słowacy. Dużo Słowaków tu przyjechało dzisiaj.
I mamy tu jeden wyjątek, Polaka.
Tak, tak, wyjątkowy. Z Lubnia jestem.
Ja przyjechałem z Bazyl, ze Szwajcarii.
Ja przyjechałem ze Szwyc, ze Szwajcarii.
czternaście godzin drogi. Pewno, że się chciało dla Maryi, dla matki naszej.
Amen.
Ja jestem z Gorlic.
Z Nowego Sącza.
Poznań.
Też Poznań.
Przyjechaliśmy z Kościana. W Wielkopolsce jesteśmy nową grupą, która dzisiaj została zainaugurowana tutaj oficjalnie.
Z Wrocławia jesteśmy.
Warszawa Siekierki.
Z Łodzi jesteśmy również.
Z Wyszkowa.
Jesteśmy grupą włodawską, jestem liderem grupy.
Toruń.
Sławków.
Z Konina.
Włocławek. Ozorków. Ozorków koło Łodzi. Łęczna.
Łęczna. Sanok. Sanok. Sanok, bracie.
Sarnów.
Sarnów.
Sarnowa.
My jesteśmy z Częstochowy.
Też. Iława.
Nasze żony z nami przyjechali. Z Radomia.
Z Radomia.
Radom.
Radom.
Chicago.
Bracia, w początku, dosłownie w chwili ciszy, niech każdy z was poprosi Maryję, aby go przyjęła. Przyjęła jego ciało, duszę, ducha, abyśmy modlili się jej sercem, modlili się jej oczami, modlili się jej pragnieniami.